Cześć, siema.
Elo.
Jak tam twój ruch i dzieci? Bo skończyliśmy dokładnie w tym momencie, w którym...
Jak mój ruch i dzieci? No dzieci...
Nie, jak twój ruch ci idzie?
A, jak mi idzie?
No, bo tak powolutku to wszystko robisz. Dlaczego powolutku? Dla was to pewnie minęło dużo czasu. Warto było zobaczyć, bo to jest trzeciopoziomowa jednostka, dosyć mocna. Zanim zaatakujesz armią, która oberwała przed sekundą w zamku. Dosyć mocno. Tak tylko podrzucę.
Biegnę na nich.
No to nie jest dobry pomysł. Czy wczytujesz już turę? Ale tak serio, to jest głupie, co robisz. Tak w opór głupie.
A bo oni strzelają.
Nie, w ogóle. Napierdalają wręcz i to bardzo mocno.
To mogę wczytać?
Tak możesz.
Dobrze. <laughs>
Otwórz. Tej tury, no. I masz...
Okej, to muszę...
Jesteś na początku. Po prostu przestań robić te ruchy, w których nic nie robisz, po prostu. Bo kupiłeś te miecze niby, jeżeli cię to interesuje.
Kupiłem to. Jest spokojnie, poczekaj, jest okej, jest okej.
Dobrze. Nic się nie zdarzyło, dobra.
Ja nic się ten, nikt nie widział.
Wybierz jednostkę, na którą kupujesz.
Gimper, dzia.
Dobrze.
I trzecia.
Dobrze.
Dzia, miecz do szyi.
Okej, dobrze.
Dobra, ziubudubu.
Nic się nie wydarzyło, jest wszystko w porządku. Elfa donieś.
Żyjemy.
Słuchaj, podrzucę ci, zamiast iść tam bez sensu w tamtą stronę, bo ten szkielet ci nic nie daje.
Żyjemy.
Zobacz, u dołu są takie...
Nie, ale on ma drewno, a ja drewna potrzebuję fest.
Spojrzyj tutaj na dole, widzisz, są takie dwa mieczyki bujające się na takich metalowych tarczach, widzisz? Takie w dół, w dół, w dół, w dół, w dół, w dół.
Kieruj kursor.
O, tu po lewej. Widzisz to?
To.
To są skillery do walki. Dostajesz jeden poziom w walce.
Okej.
Jakbyś Gimperowi to dał, to on ci nagle zleweluje dosyć dobrze w walce wręcz.
To jest dobre. Ja rozwalę te szkielety i tak, bo drewna potrzebuję, wiesz co, po prostu tam, żeby móc balisty, żeby mi się już zbierały.
To dawaj szybko je rozstrzelaj już. Mhm. Dobrze.
I jak sobie to zrobię, to co?
Mógłbyś, jeżeli już tak wysyłasz te jednostki tak sobie z tego swojego drugiego zamku, to możesz tym jednostkom na przykład kupić dwa łuki, bo masz tą procę czy coś takiego. I na przykład wysłać dwa łuki, wtedy Gimper i Szeja nawet stojąc, zamiast robić te głupie waity, mogą robić chociaż podstawowe strzałki sobie nabijać jakieś, nie?
Będą mogli strzelać. No to prawda, no zawsze jakieś tam obrażenie, nie?
No to jest tam po 500, wiesz, golda te łuki kosztują, więc to jest psi, psi pieniądz, a wiesz, a robi to robotę tak naprawdę, nie?
Myślę, że to jest niegłupi pomysł, dobra, ale to zaraz to na spokojnie w ogóle, nie?
No, tak podrzucam. Podrzucam na start. Jak się bawicie, moi drodzy? Bo słuchajcie, my troszeczkę nagraliśmy sobie to odrobinkę wcześniej, bo Tomek ma zaraz wyjazd. Tak dobrze mówię, dobrze, masz wyjazd.
Jak zawsze. No ja zawsze mam jakiś wyjazd ostatnio.
Jak zawsze. Jesteś w ogóle, kurwa, youtuber taki fest, nie? W sensie ciągle gdzieś jeździsz, podróże, takie życie fajne.
W tym roku to powiem ci, że wyjątkowo, nie?
Tak se pożyjesz tym życiem, nie?
Bardzo, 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 bardzo się odpaliliśmy, no to prawda.
Ten tak se pożyje. A masz te golemy. Dobra, to już poradzisz.
No na luzie, dobra, wy se tu wleźcie, po prostu siedźcie tu na razie, czy coś.
No.
Czy ja, poczekaj, zastanowię się tylko zanim zaczniemy gadać.
Gryfie skały możesz robić, chłopie. W opór lepsze niż te balisty.
To sztos. Niż te jednorogi i balisty.
No i zobacz, tu czwartopoziomowa jednostka. Porównaj sobie na przykład, wejdź sobie do zamku. Kliknij na zamek duży.
Czekaj, patrzę, 95, no to elegancko, 16, 22, no to jest w parze.
No, no. I tak se lata przez pół mapy i jeszcze brak kontrataku.
No a balista no to jest tier trójka też, no to jest inaczej, nie?
No, tam ona se strzela, ale to w dupę nie urywa.
No dobra.
Rady miasta w ogóle też nie masz tutaj, tak podrzucam tylko.
Dobra. Ta, to za chwileczkę.
Te pierdółki małe, nie?
Ta, tylko to trzeba pozbierać troszeczkę kaski. No nie, no my ten rok to w ogóle giga wyjazdowy.
Gdzieś.
A na maj i na czerwiec kminimy.
No.
Chcemy zrobić sobie trip, bo jest TERPEKA. TERPEKA to jest ranking escape roomów z całego świata. Tam zrobią każdego roku mapka i jest ich wciul po Europie.
No.
Porozrzucanych, tylko to często nie są największe miasta i nie zawsze samolotem tam dolecisz, więc mamy teraz plan na maj, czerwiec, na 3 tygodnie tripa, że wsiadamy w Alfinkę, pakujemy się, albo jeszcze jest pomysł, czy kampera nie wziąć.
Mhm. Alfą chcesz tripa jechać?
Tak, albo kampera ewentualnie jakiegoś sobie załadować.
To zarzuciłbym żartem, to już może z lawetą od razu pojechać.
Myślę, że to jest taka szansa. No dlatego Klaudia podrzuca, że może kampera weźmiemy, bo to też nie trzeba będzie noclegować, tylko będziemy w kamperze i w ogóle.
Dojdziesz. To prawda, akurat kamperem może być fajna podróż, no.
No to może być niegłupie i żeby zrobić sobie tripa człowieku, bo zaczęło się od pomysłu pod tytułem, a byśmy sobie do Berlina może skoczyli. Ja patrzę, mówię, kurde, 5 godzin autem, to tak szczerze, to w ogóle nie jest jakiś bill.
No.
A potem mówię, ej patrz, dalej do Hamburga, dalej do Holandii, Belgia, Francja, pojechać dołem koło Marsylii, Monako, północ Włoch, jakaś Szwajcaria, Austria, Słowenia, Węgry, Słowacja i bach do Polski sobie wrócić, takiego wiesz, po Europce sobie po prostu zawinąć.
No.
Jak liczyliśmy mniej więcej trasę, to przy 3 tygodniach wychodziło średnio tam 1,5 godziny dziennie w trasie. Więc jakbyśmy robili co drugi, trzeci dzień przejazd, no to wiesz, co drugi, trzeci dzień mieć 3 godziny albo 4,5, to jest spoko w gruncie rzeczy, nie?
Mhm.
To nie jest bardzo męczące.
Patrz, to jest jakiś teleporter, do którego się nie da wejść.
Ogon jamnika. Dwukierunkowy transporter.
Dwukierunkowy, a nie da się wejść do niego.
Ciekawe, jakoś dziwnie ustawiony.
Może tu komputer może się pojawić i jakby zniknąć, rozumiesz ECB?
Wiem, o co chodzi. Albo że on jak się zrespi w tym portalu, to go postawi do przodu, czy coś, albo w jakiś wiatr.
Nie mam pojęcia.
Zobaczymy, albo gdzieś będzie jakiś spell z teleportem, że będziesz mógł się tam, wiesz, nie wiem, jak były wrota wymiarów tej jakby w trójce na przykład, nie?
Czekaj, chcę zobaczyć, jak to działa.
Nie wiem, jak to działa. No tak. A coś ci dadzą te pierdolniczki?
No, ja potrzebuję 12 na dżiny, a dżiny są już takie...
Fest. No to też jest czwórka, no.
No, fest. No, u mnie dżin jest taki dużą różnicę robi.
No to dawaj, patrz, cyk.
Dżin zamiast ciebie w tej sytuacji, bo ty to jesteś lamus.
No i zajebiście.
Dżin ma już czary i dżin ma pieruny napierdala, wiesz?
Tak. To już jest spoko.
Dobra, zrekrutuję w następnej turze.
Poczekaj, bo kot Franek otworzył drzwi.
A to sprytny kot, trzeba przyznać mu.
Sprytny, on skacze na klamki.
Dobrze. Znaczy to jest w ogóle bardzo kocie. Kot Maurycy na przykład, słuchaj, budzi nas tak w taki sposób, że jak jest zły na Dominikę, to ogarnął, że najłatwiej budzić chłopaków, bo jak chłopaki się obudzą, to budzą Mikę, więc to najłatwiej w ten sposób.
Aha. Tak.
Twoja tura jest. Albo właśnie wchodził na drapak swój i opierał się o ścianę i nawalał w klamkę, w włącznik światła. Walkę dla Gimpera.
I teraz tak, to jest walka. I wybieram jednego bohatera, któremu chcę to dać, albo ulepszyć.
Masz Gimpera. I masz nago łucznictwo.
A dlaczego mam łucznictwo, skoro miało dać mi walkę?
Bo dostajesz jedną z umiejętności z pakietu walka.
A, okej, w porządku.
Mhm.
O, ale szybciory.
Teraz możesz napierdalać, strzelać, pamiętaj.
Co się dzieje się?
Teraz Gimper strzela.
A, i on teraz Gimper strzela. A to ma jakąś mniejszą skuteczność niż walka wręcz?
No. Nie, wiesz co, zależy. Jest tak, że do pewnego poziomu łucznictwo jest lepsze, po pewnym poziomie walka wręcz jest dużo lepsza. Lepiej strzelać według mnie niż napierdalać.
Ja wiem, chcę zobaczyć obrażenia, bo miałem 24, 38, o patrz, a walki wręcz mi nie pokazuje, ile uderza.
Ciekawe.
Generalnie jest tak, że do pewnego etapu lepiej strzelać, bo łatwiej wylewelować strzelectwo, ale w późniejszym etapie zawsze będzie lepsza walka wręcz.
To jest ciekawe, że to jest niby bliżej, a na tego miałem pełną strzałkę, a na tego pół. To jest pewnie wysokości...
Bo stał krzak przed tobą. W wysokości terenu i krzak stał przed tobą pewnie jakiś.
Okej. A, i to pewnie to zmienia, dobra.
No, pewnie na to wpływa, wiesz?
Tę rusałkę to, nie wiem, powinienem wyrzucić do rzeki czy coś.
Szczerze to tak naprawdę powinieneś Rewowi zabrać teraz tą procę mocną i dać ją Gimperowi, bo on ma łucznictwo, żeby mocniej strzelał.
Żeby on mocniej strzelał.
Ale teraz masz przywołanie na przykład białego tygrysa, kolego.
O, poczekaj. Dwa białe tygrysy. One są spoko?
No, to ja.
Lepiej.
Są dużo lepsze. Podbiegnij i zobaczysz, jaki fajny jest.
O, ładnie dupnął.
Wiesz, że tygrytrony już nie są takie złe.
Ładnie dupnął.
O, i patrz, napierdol tego drugiego.
No, człowieku, to jeszcze...
No.
To jej się opłaca, żeby już stać i przywoływać ogólnie.
No to pamiętaj, że trochę many będzie jadło ci, ale co do zasady, to już jest dobre przywoływanko.
Dobra, dawaj ten. 4 będą, to już jest 4.
Pamiętaj, że ty potem możesz przywoływać chyba elfy, modliszki, jakieś takie w ogóle dojebane rzeczy, no.
Kurde.
Tutaj generalnie chyba były słabe magie. A na pewno jest tak, że niektóre magie są super niezbalansowane. Chyba chaos był jakiś opór mocny.
Mhm.
Generalnie czwórka to jest po prostu gra w becie. No to są golemy, stary.
Mm.
Czwórka to jest gra w becie, więc tutaj po prostu, jeżeli istnieje jakiś exploit, to na pewno nie został on spaczowany.
Okej.
I jak pamiętam teraz, jak ja przechodziłem kampanię i tak dalej, to rzeczywiście było tak, że jak zbudowałeś jakiś build, na pewno rzeczą, którą wie każdy, no to, że oczywiście niespaczowane są tutaj te, no bohaterowie, tak? To tak.
Mhm.
Tego możesz się spodziewać akurat, że są niespaczowani i są mocni.
Mhm.
A nie wiem, czy to był mądry ruch.
No, oni się zregenerują zaraz.
No, znowu się wpieprzają na górę, widzę na walki już.
Tak, chociaż tak, chociaż tak.
No.
Tych giemków potraciłem, gdzie giemkowie to tak dupy nie urywają często.
No bo to jest pierwszy poziom, no to po prostu te pierwsze poziomowe jednostki są ogólnie strasznie słabe. To takie już podstawowe dwójki są od nich dużo lepsze, nie?
Tak. Tak. To
To, że masz 40 jakiegoś giermka, to tak naprawdę 6 golemów by go rozniosło, tak.
nic nie znaczy, tak, to nic nie znaczy.
No się mówię.
A, trzeba się będzie pozbywać tego gówna.
Dlatego jak ty, wiesz, wysyłałeś te dwie jednostki, dlatego tak na to mówię, że to nic nie zmienia, nie?
A, słusznie, słusznie może, no.
Ale weź jeszcze jeden atak na Gimpera daj. O, no tak, myślę, że tak.
Też na Gimpera myślisz? Żeby go naładować? A, i teraz tą prockę daję, bo ona jeszcze plus 10 daje, ale w sumie to prawo fajnie strzela, nie?
I patrz. No, tylko że wiesz, jakby on teraz będzie, patrz, bo jak nakierujesz na umiejętność drugim punktem, to zobaczysz, o co chodzi. Prawym przyciskiem na umiejętność łucznictwo.
No, później zaraz zwiększa atak z dystansu do 15, dzieli naturalną cenę, na przykład pełne obrażenia, okej, są ukryci za murami zamku i przeciw.
Chyba na trzecim poziomie dostajesz drugi atak strzelecki. Tam jest naprawdę bardzo dużo rzeczy. Te skille u bohaterów, musisz pamiętać, że one są strasznie niezbalansowane.
Mhm.
Więc niektóre są w opór mocne, niektóre są w opór przeciętne.
Okej, rozumiem, dobra, w porządku.
To jest taki kiepski łucznik.
Oni biegną ogólnie tak na mnie, nie?
A Gimperem możesz już strzelać, on prawie miał zawsze prostą strzałę.
Faktycznie.
Ten będzie miał kontratak strzelecki, to może tego nie rób?
To zrobię tak, żeby Gimper dostał i daj.
A, dobra, no on się wyregeneruje zaraz.
No.
Ale Gimpera możesz, mówię, za 5 już walisz, dlatego ci o tym mówię, że ten Gimper wbrew pozorom trochę robi już teraz.
A, ładnie, ładnie, ładnie już. O, na szejkę trzeba uważać trochę.
Czy leczenie jakieś tam filmik, żeby tu się nic głupiego nie stało.
Może jakiegoś tygrysa wysłać jednego do przodu wyzwanego. No pan Gimper za 8 strzela. Widzisz?
No, nie.
Ja nie mogę, jakie te twoje koty są, tylko że ja jestem...
Kaktulec to najbardziej, ta.
Nie musisz wiedzieć, kocie, że mój kot jest wyjątkowo upierdliwy, więc ja potrafię odkładać koty.
Mhm.
A ty nie jesteś z tych, jak ci kot wejdzie, to ty już zostawiasz.
Nie, ja absolutnie, ja kocham, ja jak przychodzi kaktulec.
A to nie, bo ja nie kocham oczywiście. Jedyną osobą, która kocha, to ta, która nie odłoży.
Nie, ale nie, że ogólnie, znaczy koty też kocham, ale ja kocham, jak on się ładuje na mnie i się mizia, to ja to uwielbiam.
Tak? Po takim czasie już nawet?
Ja to cały czas, nie no, kaktulek jest wyjątkowy akurat, nie, kaktula to jest... O patrz, nie zrobił kontrataku, to ciekawe.
Bo był zablokowany. Chyba strzelecki kontratak widocznie.
Mhm. No nie, kaktulek jest taki, że nie umie. Jak on przychodzi, to bym i się tam przytula i łasi i ten.
Każdy kot robi mrr, bo jest kotem i dobrze wie, że to działa.
No ale nie aż tak jak kaktus. Kaktus jest wyjątkowy akurat pod tym względem, że on jest giga się łasi.
<coughs> Czyli kochasz jednak swoje dzieci niektóre mocniej.
No kocham, kocham.
Który tier lista kotów Tomka Działowego? Kto?
Kaktus 1 tier, Lucyna tier 1, Karmelek myślę tier 1, tier 2, no tier 1,5.
No.
Powiedzmy Franek i tier 2 Irek.
Irka najmniej lubisz.
Bo Irek się najmniej mizia. Irek jest taki bardzo indywidualista.
Aha. Czyli jeżeli ktoś ma swoje własne zdanie, to należy go...
To należy go odtrącić.
Okej.
Odtrącić. I tak jakby nie mogę się doczekać, aż będę miał dzieci.
Okej.
<laughs> Jestem już gotowy na rodzicielstwo. Powtarzałem wielokrotnie.
O Jezus Maria.
Bo będę mógł zmienić moje zasady wreszcie.
Na przykład, tak.
Na przykład, tak, nauczyć się trochę.
Dobra, róbmy te bitwy szybko, bo one są takie idiotowe te bitwy, więc...
Poczekaj. Poczekaj, ale tu powinienem sobie pójść na przykład, nie?
Ale tam znowu widzisz co przeciwnik.
O, coś tu jest, poczekaj.
Tam jest bohater do w środku.
Tu jest Mumu!
Krówka Mumu! 10. poziom, krzyżowiec.
To trzeba pójść, tylko że tu są skurwole mocne, nie ma żadnych szans.
Ale tu jest trudny bohater do pokonania. 21 monków, to jest, no nie masz chuja.
No ale mu, wykrówka zrobiła.
I jeszcze masz jednego bohatera obok tych ogrów, które uderzyłeś obok zamku, obok zgrzytu.
Tych, co się tak szarpnąłem.
No i tu obok jest.
Tu jest kto?
Jest więzienie, tego nie możesz pewnie zobaczyć, bo za daleko jesteś. Pewnie teraz wiatr nie działa już, nie?
Aha, musiałbym... Uwalnię ich, a, to są pechowi bohaterowie.
No.
A to ja bym poszedł na tych ogrzych magów, tylko się muszę wzmocnić trochę. Ale to jest kurde lipa jednak, że dzienne są te przyrosty. One nie są duże te przyrosty, mam wrażenie. A zamek...
Nie odblokowałeś spawnerów.
A, mam spawnery. Ty, w ogóle ja tu miałem tych kuszników koło tego, ja tu powinienem pójść.
Znaczy w tygodniu to jest okej. Ty w ogóle to ty powinieneś pokonać te minotaury, co obok twojego zamku stoją, i mieć dwa spawnery do elfów, które są twoją najmocniejszą jednostką.
A, no oczywiście, czemu teraz mi dopiero o tym mówisz?
No nie wiem, bo ty idziesz gdzieś tam do przodu, ja muszę też o swojej grze myśleć.
No bo ja się skupiam na rozmowie z fantastycznym przyjacielem.
<coughs> Ja też się skupiam na rozmowie, no.
No właśnie, i tak też nie kończę.
Tak samo dawno grałem w te Heroesy jak ty, no.
Dobrze, no dobrze, dobrze, no dobrze, no gadaj, gadaj.
No. No już siedzi, gada i gada, no. Gada i gada. No. Kostuś tak zawsze mówi, ty gadasz i gadasz, <laughs> gadasz i gadasz, no. No. Dobra, go. Nie...
Lista pozyskanych w prawym dolnym rogu masz listę pozyskanych istot, dzięki gro.
Dzięki, dzięki stary, naprawdę. To było potrzebne.
<laughs>
Dobra, widzę, że moja armia się robi full strzelecka już.
No tak najlepiej. Ale drugiego zamku jeszcze nie masz.
Dobra. No ty...
Trzeba zdobyć, trzeba zdobyć, trzeba zdobyć. Chokliki, wykopaliska dinozaurów.
To tam będzie Dakan jakiś?
<laughs>
Kto jeszcze może być? Husiek? <laughs> Powinien być, że bohaterowie się przyłączają.
To prawda. 1/4 to może nie, ale tu możemy strzelić. I teraz panato. Jest to taki lamus.
No.
Sibut przez mur.
O, nie no, ładne.
Niezależnie od tego, ile masz HP i tak dalej, dostajesz.
Fajne.
I teraz patrz, tutaj mają takie jednostki, widzisz, są ze złych zamków. To ja mu robię święte słowo.
Święte słowo. Katolik z szuflady wjeżdża ze świętym słowem.
Dziękuję serdecznie.
O, kieliszek masz.
Oj, strzeliłeś mi w mojego? To panato i ogłuszony jesteś, kumpel.
O. A, bo ty masz tą strzałkę teraz ogłuszającą.
Dokładnie tak. Celność, proszę ja ciebie.
No, coś tam pamiętasz z tej czwóry, bo ja tu nic nie pamiętam kompletnie.
Jak teraz im dłużej zaczynam grać, to sobie zaczynam, wiesz, odświeżać w łepietynie wszystko i po bohater.
Widzę, widzę, widzę. Ja to tak po prostu widzę, teraz są jednostki, biją się, zbieram surowce, okej, heroesy, nie? Tak jak giga basic.
Mhm. A nie, to ja sobie tak im dłużej gram teraz, to tym, wiesz, więcej sobie odświeżam powolutku wszystkiego. Pytanie, czy w ogóle was sens jest strzelać, chyba nie specjalnie.
Aczkolwiek ja mam wrażenie, możecie dać znać w komentarzach, że to, co my robimy, to jest tak tło do podcastu pod tytułem Rozmowa między nami.
To prawda.
Raczej to tak nie jest chyba gra, na którą bardzo da się patrzeć, po prostu jest śmieszna, fajna mapa, którą Rafał zrobił i gadamy o jakichś tam głupotach.
Mhm. Tak, dokładnie. Wiesz co, to jest w ogóle zabawne, bo będę teraz stał w nich strzelał czarem, który nie ma line of sight i dokładnie planuję to zrobić, patrz.
Co to znaczy?
Zobacz, zarzucę truciznę tego.
No.
<laughs> Zobacz, teraz zrobię coś takiego, że stworzę iluzję ciebie i pana to.
No.
A, jednak wylecieli, myślałem, że nie wylecą, bo miałem coś takiego, że będą ginąć za murami zamku, bo...
A i że będą ginąć tam za to. A ty będziesz sobie waitował.
A ja sobie będę waitował. No, tak planuję poniekąd tak zrobić, tylko...
Tylko tego trzeba ubić, bo wyleciał.
Tak, ale jak wyleciał, no to spoko, coś wymyślimy.
Aha, bo jakbyś stanął tamtym łbem, to oni by nie mogli wyjść?
Nie wiem, czy on wzmocni. Znaczy nie chciałem, nie miałem nawet w planach go zablokować, tylko miałem bardziej w planach po prostu ich wypalić, że tak powiem, z zamurów jeszcze, nie?
Okej.
Jednak wychodzą, dobra, ale to...
Ale jakbyś stanął pod bramą, to on by nie mógł jej otworzyć po prostu.
Mógłby chyba, w tej części chyba mogą otworzyć, tak mi się wydaje, że chyba mogą.
Okej.
Dobra, i teraz piorun, jak już tu jesteś, teraz prosta strzałka, teraz co ty masz za czar na ręku? Święte słowo, cyk, pięknie i teraz znowu prosta strzałka i teraz kurczaki. Co by dać? Spowolnienie? Pewnie, świetny pomysł, świetny pomysł. I zatruwamy krasnoluda. I będziesz szedł zatruty.
Mhm. O.
I patrz, i on się wycofał teraz, bo jest głupi.
<laughs> A dlaczego on się wycofał? A.
Jest pecetem. I teraz będą stali i obrywali, ale myślisz sobie, że on jest mądry, ale to jest nieprawda, bo ja tak naprawdę mogę go walić i tak przez mury, bo mogę mu zrobić święte słowo.
A ten se ginie.
Ja o tym mówiłem o line of sight, nie? Że on stracił teraz line of sight i ja mogę go i tak uderzać.
No, tak. Mhm, bo masz na cały ten.
Następnie, bo ten czar nie wymaga line of sight.
Mhm.
I teraz trucizna już tu nałożona, więc nie zużywam many, więc robię D.
Mhm.
Tutaj idę, uderzę w mur. Niech on się skusi na to, żeby w tą jednostkę uderzyć, ale się nie chce skusić.
No, on tam będzie ginął.
No dobra, no to ja pompuję iluzję cały czas. Już jest 5 golemów do bicia się.
Mhm. Mhm. One się różnią od przywołania.
A, nie zużyłem.
Przywołane jednostki zostają potem po walce?
Nie. Bo...
Okej. Z czym się różnią?
A przywołano od jakich? Od iluzji?
No tak jak ja na przykład te wilki przywołuję.
Nie, to jest ta sama mechanika.
To sama mechanika, tylko się inaczej nazywa.
Tak, dokładnie tak.
Mhm.
Mechanika jest identyczna.
Bo w sumie jakbyś miał przywoływanie jednostek, one by zostawały, to by było dojebane.
Nie, no masz ty mechanikę w swoim zamku, jakim przywołanie jest, ale ona działa, pamiętaj tak, że przywołujesz losowe jednostki, ale jak masz bardzo wylewelowane, to ty przywołujesz człowiek jakieś modliszki czy coś takiego.
Potężne takie, tak. Mhm.
Tak, takie w opór w opór te jednostki są potem.
Mhm.
Dobra, i teraz patrz, zrobiłem sobie tyle iluzji i 8 golemów na miękko już go poskłada, więc mam teraz w pędzlu i po prostu sobie idę do przodu.
No, idziesz z tymi, ale to jest kurde mocne, że te golemy sobie narobiłeś w sumie.
No wiesz co, no bo to jest PC, który stał po prostu w zamku jak głupek, bo normalnie nie miałbyś tyle czasu.
Tak, mogłeś się nabąblować, mogłeś się nabąblować.
Bo nie miałbyś tyle czasu normalnie, żeby to zrobić, ale że to jest PC durny, no to co wiesz, sobie pozwoli, no coś takiego. Teraz jak gram właśnie sobie przypominam, to takie niektóre, wiesz...
Właśnie widzę, że te myki, takie niuansiki po prostu łapiesz.
Tak, takie proste rzeczy sobie zaczynam przypominać. Ej, patrz.
Ja to bym siedział, czytał te opisy tego wszystkiego, wiesz co chodzi, bo mówię, ja to muszę od zera praktycznie łapać, bo ja tego nie pamiętam.
Mhm. O, wykopalisko dinozaura.
Iska dinozaurów.
Tak jest, dobrze.
Nie ma huśka, patrz, a powinien być.
<laughs> Ale jest za to psiarnia do zrobienia potencjalnie.
Jest za to psiarnia?
Ale jest zbrojownia i zbrojownia nie ma łuku, szkoda. Liczyłem, że będzie łuk.
A, bo to może losową ilość masz tych artefaktów?
Nie, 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 nie pamiętam. O, to jest magiczne.
Od czegoś zależy.
Wiesz co, nie, każdy zamek ma inne artefakty, które możesz w nim kupić jakby, nie?
Okej.
Czyli chyba w Ramparcie w twoim możesz kupować właśnie ten łuki, bo jest bastion.
Właśnie łuki, no bo jest bastion, tak.
U mnie możesz chyba kostur maga, który zmniejsza koszt czarów, jakieś takie rzeczy, nie?
Mhm. Okej.
Więc to jest dla każdego zamku jest to jakoś inaczej nazwane, nie?
Mhm.
Tyle pamiętam, ale nie wszystko pamiętam, część pamiętam tylko.
Mhm.
Kacper Klepsydra, czyli Roja, czwarty natarczywych, tak, Klepsydra.
Ło! Z natarczywych, tak. Co dramę z Izakiem miał ostatnio, nie wiem, czy widziałeś.
Miał z Izakiem dramę? A o co mieli dramę?
Miał, bo oni nagrali podcast wspólny sobie tam na ten natarczywych i gadali w ogóle.
No. No.
I Klepsydra potem zrobił materiał najgorsi versus najlepsi influencerzy i dał Izaka z rogami diabła na miniaturę jako najgorszy influencer, a jako najlepszy dał Buddę z aureolą.
No. No jest jaka głupia.
I no głupie.
No.
A ja włączyłem sam materiał, to on taki był raczej, że tak analizował Izaka, no czy jest dobrą postacią, czy złą, no nie wiadomo, nie wiadomo widzowie. A na koniec miał wniosek, że chyba jednak dobrą. Ja mówię, Piotra Skurwysyńskiego jako te w ogóle, gdzie? No, że w sensie znajdziesz tylu influ.
No. Jakby jest tyle, oczywiście, że aż jest mem Piotr skurwysyński, bo do niego się naprawdę ciężko dojebać o wiele rzeczy.
No właśnie o to chodzi, że od niego nie masz o co się czepnąć tak na dobrą sprawę.
Ej, chłop wyszedł z Goat z dobrą reputacją.
No, naprawdę.
Jakby serio. On jest chyba jedyną osobą, która...
Naprawdę. Gdzie on wymyślił Goats, żebyście mieli świadomość tego, nie?
Tak. Jest jedynym gościem, który wszedł...
O kurwa.
Uważaj, teraz tak, bardzo ważna rzecz. Zanim zaczniesz strzelać. Meduza ma taką zdolność, że trafiając cię ma zdolność automatycznie zabić jakąś jednostkę.
Mhm. Natomiast zabić wrogów?
W zależności od jej siły, więc Meduzę najlepiej zabijaj czarami, jeżeli tylko możesz. Ma nieskończoną amunicję i jest strasznie wkurwiająca, więc uważaj na jej kontrataki strzeleckie. Daję ci znać.
Mhm. Dobra.
Może chyba też kontratakiem takim zabić ci bohatera instant, więc uważaj.
O, okej. Czyli on dobrze by było jakoś coś jej zrobić.
Poniekąd tak, ale mógłbyś ją na przykład osłabić, zepsuć jej jakieś celowanie, wysłać na nią jednostkę do przodu. Masz dwie rusałki, które świetnie mogłyby ją zblokować.
Ja może wyjdę tak. Stankować po prostu, nie? Dobra, ty nie masz żadnego spa, to ty strzelaj chyba tu.
Tak, no to Gimper pamiętaj, że strzela już nieźle.
Do tych, co podchodzą.
Teraz zobacz, jakie masz czary na szyi.
Tak, skorogiczny chód.
Możesz pomyśleć o taktyce, na przykład szybkość na rusałkę, są dwie, podlatujesz, blokujesz, ale mogą ją strzelić.
Albo przywołuję i zasłaniam się po prostu przed nią, nie?
Potencjalnie też może działać.
Ale to czasami, rozumiem, może być tricky trochę. Mam też te tygrysy do przywoływania, to jest dobre.
Możesz, nominalnie.
Coś wymyśl, no.
To jest dobre. No dobra, niech one stoją tu z przodu.
Możesz gnać do przodu, pamiętaj, pod tą, no i będzie, no i siłą rzeczy będą w nią musieli strzelić, nie?
Na tą meduzę. To zrobię tak, żeby tu zasłonić jak najbardziej jej, nie?
No możesz też polecić na przykład rusałką najbardziej z tej strony jakoś.
I tymi tutaj. A ja chciałem tu, żeby, wiesz co, ona nie mogła właśnie strzelać mi w prawidłowych te jednostkach.
I zobacz, jakie masz czary na rewo, może coś się da jeszcze zrobić mu krzywdę.
Święte słowo dodaje obrażenia.
Mhm.
Wysiedlenie to dużo nie zrobi.
Bez sensu.
Sklepienie męczennik, rzuca się na własną jednostkę, to nie.
Nie.
Podczas następnej będzie mógł atakować i rzucać zaklęcie na jednostki kontrolowane przez osobę, która rzuciła ten czar.
No, teoretycznie tak.
Nie będzie, to jest niezłe.
Naturę.
No to co turę mogę jej to wrzucać, to nie jest problem.
Oho.
O!
Nie mógł tylko podejść. I teraz nie strzel w nią, bo stracisz tą zdolność, nie?
O! Dokładnie. No to walę tutaj.
Generalnie twoja armia jest mega lipna, to też pamiętaj. Jak to Minotaurów...
Ta, ja mam teraz mega osłabioną tą armię. Nie wiem w ogóle, czy ja to zrobię.
No.
Tak zupełnie szczerze. Tak się już kliknąłem, bo mówię, a trzeba tam iść.
Tych bohaterów masz dosyć mocno, dlatego on ci tak podlicza tą statystykę twoją jako siły całej armii mocną.
Tak.
Bo ci bohaterowie twoi są naprawdę faktycznie mocni.
Oni są nieźli. Dobra, ty to tu zostań, żeby tankować. Chociaż ty masz bez kontrataku chyba, prawda? Czy...
Tak, masz bez kontroli.
Nie ma szans.
Możesz uderzyć meduzę, no.
A, dupniemy ją. Zadymka, siu, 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 siu.
No, kogoś dobić musisz. Możesz też...
No, chyba tu walę, żeby... Bo on, a, trzech zabił. Myślałem, że więcej.
Albo wzywasz tygrysa, pamiętaj, masz kilka opcji, albo coś strzelasz.
No, by tylko Tigrilo.
Mhm.
I Tigrilo zabiję. Mhm. Jak strzelę, to jej to zejdzie. Ona już tego nie ma.
Znaczy już tego nie ma, bo uderzyłeś, ale no...
Ale będzie miała kontratak strzelecki, więc ja ją będę wyłączał cały czas, a w tym czasie będę wybijał pozostałych chyba.
Tak. Tak. No, położył ci ją, dobra, spoko.
Tak mi się wydaje. Dobra.
Ten dwóch to niech służy za, że tak powiem, worek na obrażenia.
Za tarczę.
Tak, dokładnie, więc...
Tak, ja go wstawię tu, żeby tego kusznika potencjalnie mógł stankować.
Wiesz, pompuj sobie na pewno tych obrażeń na... W sensie Minotaury musi...
A teraz jak ona ma tą pieśń pokoju.
To nic jej nie rób, olej ją. Ona po prostu może przez turę tylko chodzić.
Ale tu nie ma nic, że ten. No dobra, ja to będę wrzucał cały czas po prostu.
Jeżeli ją jebniesz, to ona obrywa, to w sensie traci to jestem prawie pewien.
Traci to, okej. Mhm. Dobra, walę tych. O kurde, mało obrażeń.
No.
Kusznikers, dobra. Mhm. Mogę tu strzelić.
Możesz, tak, możesz.
Mogę sobie Gimperowi strzał odblokować. A on będzie się bił też.
Możesz.
Dobra. Aj.
Tygrysem to możesz podskoczyć.
A może tygrysem ją uderzę.
No możesz spróbować. Widzisz?
O, wow!
O tym mówiłem. Instant zabija jednostkę.
Ale mocne.
Znaczy nie jest aż takie mocne, ale jest wkurwiające.
Giga mocne. Ale robi robotę, aha. No dobra, dawaj te Tigrilo, nie? To ona już nie ma kontrataku, no to jedziemy.
No i skakuj jeszcze raz. No i strzelaj teraz.
Bo teraz ma konstrzelskiego też nie będziemy też.
Jest zablokowana. I zobacz jeszcze, coś nie możesz jebnąć. Nie, ty nie masz tylko magiczną pięść z obrażeniami.
A święte słowo tylko nie umarłych.
Nie, tylko na nieumarłych, tak.
To 5 albo to ta kusza jest niezła jego.
Wiesz co? Dobrze ci zadziała w twoim przypadku. Kuszę przekazałeś Gimperowi.
A nie, ona to walkę wręcz, okej.
Możesz dać celność na elfa.
Bo on błogosławieństwo w sensie, celność.
Albo celność.
Może też maks obrażeń, bo masz dwa strzały. Jedno z dwóch jest złożyć.
Ale pierdolnął!
No tak, to będzie słabo, bo tracisz obrażenia, teraz to ważne.
Dobrze jednak. A, on ma najgorsze, wiesz co, tych 30 kuszników chyba. Te 13 tych też będzie boleć. No ma dawaj grillem z...
No trochę się rzuciłeś, no nie będę cię ukrywał.
No bez sensu, bez sensu, bez sensu. Ale dobra. Jazda. Gramy! Nie ma miękkiej gry.
Dobra, jakieś czary popatrz, czy nie ma coś mądrego.
Nie ma miękkiej gry.
No coś musisz porobić, nie?
Daj błogosławieństwo jeszcze na elfa.
Na elfa, tak.
Niech on pizga. Elf najważniejszy teraz tak naprawdę. No jest.
Pamiętaj, on ma zawsze tą zdolność odbijania możliwości.
To jest miazga.
1/3, która zawsze działa więcej niż 1/3.
Mhm. Ten już nie ma pocisków chyba w ogóle, nie?
No albo postrzegł, bo nie miał w co walić już, wiesz.
Mhm.
Szczerze to moim zdaniem, jeżeli to wygrasz, to wygrasz z jakąś jedną jednostką. Moim zdaniem to jest bitwa do wczytania.
To trzeba do wczytania, nie?
No w sensie bez sensu na tym etapie, więc musisz naprawdę powiększyć tą armię, bo masz strasznie mało tą armię, więc przenieś się do jakiegoś zamku, zacznij się karawanami zsyłać czy coś, jakby popraw.
Da, masz rację, masz rację, masz rację. Tak, chyba tak zrobimy. A co to robi opactwo?
Plus 2 do następnej walki to niewiele.
No, jest takiego. Szkoda to robić. Dobra. Zróbmy.
Ustal, jakie jednostki będziesz miał, nie rekrutuj wszystkich. Pozbądź się tych gienków, bo one są już bezsensowne, te jednostki.
W ogóle tak, to Gienków wywalę. Rusałki wywalę.
I wiesz, i szczerze, gryfa włóż na poprzednią.
Biorę tobie, ja chyba strzelców bym wziął w takim razie. Ja bym zrobił bohaterów, żeby się pizgali i strzelców, żeby walili z tyłu.
I z drugiego zamku weź gryfa, którego będziesz miał solidnego frontlinera teraz.
Tak.
Masz elfa stąd i gryfa. I ja bym na tych jednostkach się opierał, bo to te low tiery, jak widzisz, one...
I tyle. I poczekaj, niech one w takim razie coś jeszcze wyślą. Który to sprzedaje te artefakty?
Najbardziej z prawej strony tutaj.
Tutaj. I wysłać dwa łuki, albo trzy nawet.
Trzy, dwa łuki, dwa. Jeden masz tą procę, więc nie ma sensu.
Dobra, dwa łuki.
Nie masz 1000 golda.
A, poczekaj, wezmę sobie, to sobie kupię. Uuu, nie kupię sobie.
Nie wyprzedawaj, te surowce są strasznie rzadkie tutaj.
Dobra, to w następnej turze ich wyślę.
Tak, wyślij w następnej turze.
Dobra, a ty poczekaj sobie chwilę wtedy, ziomku.
Dobrze.
Dobra, ta, odbuduję się troszeczkę.
A wy poczekacie sobie na następny odcinek, który już jest następny na kanale Gimpera.
Poczekacie? Nie, nie poczekają, nie kończ tego.
Tak, dziękuję. Tak jest.